Witam. Odpowiedz sobie, co byś zrobił, gdybyś znalazł bardzo podobny kosmogram do Beethovena. I to dziecko by miało też inklinację do grania. To co byś kazał malować? Najlepiej akwarelką jeszcze. Hmm? Albo co byś wymyślił za pomysł na życie dla tego dziecka? Wiesz, jeżeli bierzemy pod uwagę jakieś punkty, i akurat tak się złożyło, powiem Ci jeszcze jedno, że jeżeli weźmiesz jakąkolwiek datę i wpiszesz tą datę i będziesz doszukiwał się morderców, na pewno znajdziesz. W każdej dacie. Tylko w zależności w jakiej przestrzeni, czy na przykład na przestrzeni na przykład tysiąca lat. Czy możesz się utożsamiać wszystkie, wszystkie osoby, które urodziły się do dwudziestego chyba kwietnia z Adolfem Hitlerem? Hmm, bez przesady, a co mu tak było źle? Przeżył do, do sześćdziesiątego któregoś roku, gdzieś tam w Argentynie, czy gdzieś tam sobie żył i funkcjonował. No więc o co, wiesz, wierzysz jeszcze w bajki? Bo to, co ty sugerujesz, to albo sugerujesz, wiesz, ja spotkałem się z taką astrologią i to był wykład nawet, astrologia kryminalna. Wiesz, jakie banialuki ten człowiek opowiadał? Wiesz, po prostu było wstyd. Nie. Ja z taką astrologią nic nie mam nic wspólnego i ja chcę jak najdalej być od astrologii kryminalnej i od takich ludzi, wiesz, bo po pierwsze astrologia nie do tego służy, tylko służy, tak jak powiedziałem już w wielu filmach i cały ten blok jest poświęcony temu promocji człowieka, żeby było mu łatwiej. A to, że ty sobie wyciągasz tam jakieś rzeczy, a co mnie to obchodzi? Oczywiście, że ja muszę wiedzieć jako astrolog o tym, ale tylko po to, jako ciekawostkę, żeby tego nie zrobić błędu. A wiesz, jakbyś troszeczkę poznał astrologię tak zwaną chrześcijańską, bo tak to by można było nazwać, to byś rozpoznał, że są na przykład w tej grupie najważniejszej są te same znaki. I te jeden i drugi znak są Znaczy, osoby urodzone są w tym samym znaku. I jedna i druga osoba, jedna jest mniej ważna, druga jest ważniejsza. I ta ważniejsza kazała tej mniej ważnej osobie pod, zrobić coś na przekór logice ludzkiej. I ta osoba zgodziła się na to i to zrobiła. Tylko że później jak zobaczyła ten spektakl, to poszła i się powiesiła. I potem nakręcił taki film jeden z, jeden z reżyserów amerykańskich pod nazwą Pasja. Obejrzyj to. I to tak ze dwadzieścia razy. Żebyś zobaczył, na czym polega to, czego szukasz. Życie nasze polega na wyborach. I czy chcesz być tym, który przez dwa tysiące lat będzie zawsze niszczony? Czy chcesz być tym, który wskazał cię na to, na te dwa tysiące lat zniszczenia? Kim chcesz być? Co jest dla ciebie priorytetem? Gdzie toczy się walka pomiędzy dobrem a złem? Czy czasami my nie tworzymy sobie sami zła? Zło trzeba znać, ale wiedzieć, że czasami są granice. I to jest właśnie najważniejsza rzecz. To, co mówiłem w poprzednim filmie, te przykazania, to ograniczenie, że nie możemy pewnych rzeczy, pewnych barier przechodzić, bo jeżeli przechodzimy te bariery, to potem inni ludzie giną. Nie tylko ludzie, czasami lasy, A czasami po prostu nazywamy to, że człowiek człowiekowi zgotował ten los. Proste. Szalenie miłe i odpowiedzialne. Proste słowa. Do zobaczenia.